Wiecie czego szukam? Wiecie czego szukam? Szukam osła, ponieważ żeby zapowiedzieć ten program, musi być osioł. To jest absolutnie numer jeden w tym programie. Gdzie jest osioł? Gdzie jest osioł? Ej, nie widziałaś osła? Gdzieś był osioł, ale gdzie jest osioł? No gdzieś był osioł, gdzie nasz osioł? Wtorek, czyli podróże. Mogę tylko zapowiedzieć, o tam widziałam osła. Gdzie jest osioł? Ja poszukam osła, a ty zapowiadaj. Otóż we wtorek podróże z Jurkiem Owsiakiem. Będziemy w Tunezji, godzina 16:30. Kiss me, kiss me, kiss me. Wtorek 16:30. Program z cyklu Podróże z Jurkiem Owsiakiem. Kiss me. Jesteśmy w Tunezji, część trzecia. Aaaa! Przez moment poczuliśmy klimat rajdu Paryż-Dakar. To właśnie takimi bezdrożami afrykańskimi ten rajd przebiega. Ale naprawdę duża, ogromna frajda takiej jazdy, ale trzeba wykazać się dużymi umiejętnościami, aby przypadkiem nie zakopać się w tym bardzo sypkim piasku, co właśnie teraz nastąpiło. I już schodzą się miejscowi tubylcy, licząc na tak zwane atrakcje turystyczne. Ale za to my oglądamy się dookoła, bo miejsce jest przeurocze, jest przepiękne i co tu dużo gadać, za moment będziemy musieli się zabrać do odkopywania samochodu. I teraz dopiero widzimy, że jazda ze specjalnym sprzętem, specjalnymi takimi chodnikami pustynnymi z łopatami, to nie jest tylko taki sprzęt dla ozdoby, to się może w każdej chwili przydać. Dziękujemy panowie wam serdecznie. Teraz największa przyjemność, a więc zjazd po wydmie. A tak właśnie wygląda piasek pustyni. Jest osioł, jest osioł, absolutny podróżnik, bez niego się nie ruszam. Człowieka znalazłem w Zurychu, już wam o tym opowiadałem na lotnisku. Znalazłem go, jak leżał pod siedzeniem. Na siedzeniu siedziałem ja, ktoś jeszcze, a osioł leżał pod siedzeniem. Na jego brzuchu jest napis, gdzie go znalazłem. Na jego brzuchu jest napis, skąd pochodzi. Ten osioł pochodzi z Zurychu. Moi drodzy, czwarta godzina, 16:30. Zapraszamy na program Kim Jestem? Tym razem spotkaliśmy się z człowiekiem bardzo eleganckim, człowiekiem dżentelmenem telewizji. Zazwyczaj się mówi zwierzę telewizyjne. Zazwyczaj o tych ludzi się mówi, że są takimi harpaganami, są takimi Rambo. A tu tym razem subtelność płynąca z ust. Absolutnie piękna polszczyzna, do tego maniery wytworne. Czyli Wojtek Iwański. Wojtek Iwański, z którym pracowałem przez wiele lat. Teraz człowiek, który w show biznesie telewizyjnym odnosi wielkie sukcesy. Druga część programu Kim Jestem? Czwarta godzina, 16:30. Wojtek Iwański w roli głównej.
Ja bardzo lubię ten program. To jest program, który nie tylko dlatego, że on jest sukcesem i sukcesem tak długo trwającym, ale lubię ten program, ponieważ on się tak naprawdę nie może znudzić, bo każda kolejna edycja przynosi jakieś nowe wartości.
I dostałem transport płyt, moi drodzy, o tych płytach jeszcze zaraz będziemy mówić, to są płyty DVD, wydane przez Złotego Melona. Ja już od razu mówię, to jest płyta numer 1 teraz, Kobranocka, niesamowita muza z koncertu z przystanku Woodstock. Ale my a propos muzyki, w czwartek o godzinie 20:30 zapraszamy na wywiad z muzą. Naszym bohaterem będzie zespół Vader. Vader. Co oni robili na scenie na Metalmanii? Moi drodzy, niesamowity koncert. Zresztą cała Metalmania to było stal się leje, moc truchleje. Ale my Vader jeszcze pamiętamy z dawnych lat z przystanku Woodstock. Tym razem rozmowa z Vaderem na Metalmanii. Czwartek, godzina 20:30, wywiad z muzą.
No przede wszystkim faktycznie z okazji 25-lecia mamy taką niespodziankę właściwie dla naszych fanów, także będziemy nagrywać DVD w Warszawie, w Stodole. To jest bodajże 30 sierpnia. W międzyczasie jeszcze ruszamy na trasę koncertową w Europie. To jest praktycznie półtora miesiąca koncertów. Zaczynamy od 20 kwietnia i kończymy praktycznie jakoś na początku czerwca. Także my wtedy będziemy promowali właśnie tą naszą najnowszą płytę, czyli nasz ten jubileusz.
I pozostajemy przy tych klimatach bardzo mocnych, stal się leje, moc truchleje, czyli metalowa muzyka. Tym razem cofamy się wiele lat wstecz, czyli 1992 rok. Nasz program z cyklu Jarocin zaprasza na trzecią i ostatnią część koncertu Noc w Hucie. Kapele, które są historią metalowego rocka, metalowego grania w Polsce. Absolutna encyklopedia. Trzeba to obejrzeć. Poniedziałek, godzina 20:30. Zapraszamy do Jarocina na Noc w Hucie. Trzecia i ostatnia część niesamowitego grania.
Ale I like bitches. I like bitches. I like them. I like bitches. I like them.